Cześć. Zobaczcie, jak to nasze pszczoły latają. Dennice są wymienione, wyczyszczone już. Przygotowujemy się do wiosny. Pszczółki latają. Wszystkie zdrowe, na szczęście. Przezimowały wszystkie odkłady, wszystkie rodziny. Także o, wszystko cieszy oko. Zobaczcie. Pełną parą już latają. Może po wodę. Grzebią też w glinie troszeczkę. Ciekawe, po co im ta glina. Tutaj jest ul wielkopolski 10-ramkowy. Dennica przeze mnie robiona, jedna z pierwszych dennic, którą zrobiłem. Może nie wygląda apetycznie, ale lepiej się sprawuje niż te kupione. Zobaczcie. Pięknie pszczółki chodzą, latają. Może nie jest jakiś tam wow szała. Większość siedzi jeszcze w gnieździe. Temperatura jakieś 7-8 stopni na dworze. Dzisiaj 1 marca i pszczoły sobie tak oblatują pięknie okolice. Tu mogę powiedzieć, że tą matkę sam wychowałem. Wartościowo jest lepsza od tych, co kupiłem. Polecam chować matki na własne potrzeby, gdzie pszczoła ma możliwość wyboru jajeczka, które przeznaczy na matkę, gdzie buduje mateczniki. Matki są wtedy wybierane najsilniejsze. W ulu zostaje najsilniejsza, najzdrowsza matka. Wybierają oczywiście pszczoły, wbrew pozorom, że rządzi matka, jednak tutaj decydującą rolę odgrywają pszczoły. Czasami tylko matka ma wpływ na rój, trzyma ich w kupie, wydzielając różne hormony. Zobaczcie. Pięknie latają. Pozwolę sobie zajrzeć jeszcze do ula, do środka. Zdejmiemy daszek, zaraz Wam pokażę, jak pobierają pokarm. Tutaj zobaczcie, <clears throat> tam w środku jest ich trochę. Akurat ta dennica ma troszeczkę problem z wentylacją, bo mi troszeczkę wilgoć się do nastawki wkradła, ale ja ją wypalę palnikiem, wyczyszczę, zmienię nadstawkę. Patrzcie, pszczółki sobie siedzą tam. Kiepsko je widać. Tutaj jedna. Nie chcę reklamować jakichś nie wiadomo jakich ciast, ale zobaczcie sobie. Dostały trochę pokarmu, bo już były pod powałką.
Pokarm podawałem, nie wiem, jakieś 4-5 dni temu. No i troszeczkę już wyjadły. Pięknie sobie jedzą. Taka mała porcja dla nich, żeby